I don't know if I'm the one you want. Should I go, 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 go? Or should I leave this on? Because lately I've been getting this feeling that you.
Słuchajcie, zgodnie z obietnicą, którą dałem Wam troszeczkę wcześniej w innym odcinku mojego kanału, dzisiaj kolejny materiał, który powstał przy współpracy z Temu, czy tym sklepem Temu. Mam 4 gadżety, o których Wam opowiem. Wcześniej je przetestowałem. Od razu zaznaczam, Temu w ogóle nie ingeruje w to, co ja mówię, jeżeli chodzi o te urządzenia. Nie ingeruje w moją opinię. Im zależy tylko na tym, żeby było o Temu, prawda? O ich sklepie Temu. Oni nie promują tych gadżetów, ja też zresztą nie. Ja tylko sprawdzam, czy rzeczywiście kupowanie na Temu niektórych rzeczy ma sens. No bo to, jak wiecie doskonale, są tanie sprawy. Co dzisiaj będzie? Słuchajcie, to jest taki gimbal do telefonu. Zauważyliście pewnie, prawda? Którym możecie nagrywać różnego rodzaju vlogi, informacje itd., itd. Natomiast to jest gimbal, który Was śledzi. Jak to się dzieje? Opowiem za chwilę. Kolejna rzecz, klips. Klips do kamery sportowej, kamer sportowych, który montujemy w samochodzie, ale gdzie? Też za chwilę Wam powiem. Drukarka. Taka malutka drukareczka, słuchajcie, która drukuje samoprzylepne naklejki, które możecie, nie wiem, na przetworach, które zrobicie, przykleić, na różnych rzeczach, na zeszycie, na czym będziecie chcieli. I kolejna kwestia, to jest bardzo fajna sprawa, słuchajcie, kłódka. Kłódka do walizek, do szafki sportowej, którą otwieramy odciskiem palca. O tym też Wam za chwilę opowiem. To co? Zaczynamy? Tak, zaczynamy kolejną imprezę z Temu. Słuchajcie, ale zanim przejdziemy do recenzji tych produktów z Temu, no przejdźmy właśnie do partnera dzisiejszego odcinka, bo on dał mi dla Was, specjalnie dla Was, specjalny, unikalny kod. To dwq7528. Otwórzcie stronę główną Temu, u góry, na samej górze zobaczycie okno wyszukiwarki, wpiszcie tam ten kod, zatwierdźcie i zobaczycie, co się stanie. Produkty, które za chwilę zobaczycie, będą dla Was, specjalnie dla Was dostępne w mega niskich cenach, naprawdę w mega niskich cenach. Dotyczy to oczywiście przeglądarki w komputerze, ale także aplikacji w smartfonach. A ci z Was, którzy nigdy nie korzystali z Temu, niczego nigdy nie kupili, nie mają konta na Temu, to warto ściągnąć aplikację, zarejestrować się, użyć tego kodu, aby wziąć udział w konkursie. A do wygrania jest kupon, są w zasadzie kupony o wartości 400 zł, ale także możecie uzyskać 90% zniżki na jeden przedmiot. Spróbujcie, to naprawdę działa, te ceny są szokująco niskie. Słuchajcie, skoro jestem w pokoju mojej młodszej córki, to rozpoczniemy od tej drukarki, bo ona tą drukarką bardzo, bardzo się bawiła często i długo i namiętnie drukowała różnego rodzaju rzeczy. Głównie oczywiście rzeczy związane ze szkołą, na zeszyty, jakieś naklejki i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście ta drukarka do tego jest, między innymi. Wspominałem Wam wcześniej o przetworach. Bardzo prosta konstrukcja, jest akumulator wbudowany, długi czas pracy na akumulatorze USB-C. W zestawie oczywiście macie przewód do ładowania, macie też, o tu Wam pokażę, taką taśmę z tymi naklejkami. One są tutaj z boku. Jest jedna taśma w zestawie. Jak Wam się skończy, musicie po prostu dokupić kolejne, jeżeli Wam się to oczywiście spodoba. Jak się to drukuje te naklejki? W bardzo prosty sposób. Musimy wykorzystać do tego aplikację, czyli łączymy się z tą drukarką poprzez aplikację. Potem, słuchajcie, wchodzicie w tryb edycji i możecie, musiałem założyć okulary, sorry. Aplikacja nazywa się Mark Live. Po Bluetoothie oczywiście łączycie te dwa urządzenia. Potem wchodzicie na przykład, no przygotuj naklejkę. Możecie sobie wybrać rozmiar tej naklejki, czyli w zależności od taśmy, jaką tu włożycie, bo ta taśma sama w sobie, słuchajcie, ma standardowy rozmiar, natomiast naklejki, które są, mogą być troszeczkę dłuższe, mogą być troszeczkę szersze, ale słuchajcie, ja tutaj niczego nie zmieniałem, jest jak jest, domyślne ustawienia, bo one dotyczą akurat tej taśmy, która tam jest. Wybieramy sobie rozmiar taśmy, mamy taki ekran do edycji, klikamy dwa razy i na przykład napiszemy sobie kocham Cię. Jakbyśmy chcieli na przykład córce, przygotowując drugie śniadanie do szkoły, nakleić jeszcze na opakowaniu takie przesłanie, bym powiedział. Mamy kocham Cię, confirm, możemy do tego dodać jakiś sticker. Co byśmy wybrali? Stickerów jest tutaj, słuchajcie, cała masa. New Year Element, Dessert Baking, owoce, warzywa, Christmas, Sports, Pay. A że moja córka lubi siatkówkę, jest piłka do siatki, jest piłka do siatki. Kocham Cię. Mamy teraz możliwość zwiększenia rozmiaru tej naklejki albo zmniejszenia. Ja sobie zmniejszę troszeczkę, przesuwam sobie tutaj na koniec kocham Cię. Print. I teraz słuchajcie, ustawienia różnego rodzaju, robimy print i już drukuję. Urywamy, pyk i mamy, słuchajcie, taką naklejeczkę. Kocham Cię. Tą drukarką możecie także wydrukować kody kreskowe, QR kody, datę. Naprawdę wybór jest bardzo, bardzo duży. Ta aplikacja jest prosta w użyciu, nie jest jakaś bardzo skomplikowana i ładnie wyglądająca, ale wybór różnego rodzaju rozwiązań, jeżeli chodzi o naklejki, jest naprawdę ogromny.
Cichutka, malutka, bardzo prosta. Fakt, słuchajcie, no te naklejki nie są jakichś olbrzymich rozmiarów, dlatego wspomniałem Wam, że o możliwości wyboru jakichś innych naklejek, tych taśm całych. Natomiast obsługa bardzo prosta. Wy sobie z tym poradzicie, dzieci sobie z tym poradzą, może Wam się to do czegoś przydać, kosztuje naprawdę niewielkie pieniądze i uważam, że to działa, po prostu działa. Jeżeli byście pytali, czy to rzeczywiście działa, no tak, <laughs> działa. Jak długo? Nie mam pojęcia, nie mam tej drukarki jakoś bardzo długo, bo około 3 tygodnie, ale jeżeli dzieci nie zepsuły, no to powinno działać. Przechodzimy do kolejnego gadżetu. Słuchajcie, a teraz ten gimbal, przynajmniej tak jest to urządzenie nazywane na Temu, gimbal do smartfona, żebyśmy mogli, nie wiem, prowadzić jakieś transmisje na żywo, nagrywać różnego rodzaju filmy i tak dalej, i tak dalej. Gimbalem to raczej nie jest, bo to nie ma żadnej stabilizacji, absolutnie, natomiast ma silniczek w środku, ma akumulator o pojemności 1200 mAh i to po prostu się kręci, czyli to podąża za nami, korzystając z kamery, która znajduje się w tym miejscu. Ta kamera nas po prostu śledzi. Możemy ją skierować trochę ku górze, jeżeli na przykład to stoi na takim stole jak w tym momencie. Możemy ją skierować w dół, jeżeli siedzimy, żeby nas ta kamera widziała. Więc mamy tutaj dowolną możliwość wykorzystania tej kamery na siedząco, na stojąco, ale to jeszcze nie wszystko, bo jeżeli macie jakiś statyw, tripoda czy coś w tym stylu, jest gwint 1,4 cala, 1/4 cala, więc możecie ją bez żadnego problemu przykręcić po prostu do jakiegoś statywu, do jakiegoś tripoda. Tu w zestawie jest też taki tripod, to nie jest oczywiście takie kółeczko, które stabilizuje po prostu tego gimbala. Nad kamerką jest włączanie i wyłączanie. Tu jest mocowanie do smartfona. Może oczywiście być w trybie poziomym, nie ma żadnego problemu, żeby przejść w tryb pionowy. Możecie to też, słuchajcie, odchylić, zobaczcie, kompletnie w drugą stronę, to cały czas jest stabilne. Wracamy, możemy nagrywać takie filmy, możemy ten telefon przestawić po prostu, włożyć w jakiś inny sposób. No, nie powiem, że to jest jakieś oszałamiające rozwiązanie, bo nie jest, ale z pewnością jest to po prostu dobrze zrobione, bo to naprawdę wzbudza zaufanie, różne kolory są dostępne. Gdybyście nie chcieli białej wersji, to też nie musicie się obawiać. Jak się to obsługuje, czy do tego jest potrzebna jakaś aplikacja? No właśnie nie. I to jest naprawdę, to jest fajne, <clears throat> bo zazwyczaj musimy ściągnąć jakąś aplikację, podłączyć się do tego gimbala No i dopiero wdziałać. A tutaj nie. Słuchajcie, tu włączanie i wyłączanie jest banalnie proste. Tu jest przycisk włączania, mówiłem Wam, ja teraz go nacisnę. Mamy diodę nad kamerką, która nam się zaświeci. Będziemy wiedzieć, że kamera jest włączona. No i teraz słuchajcie, lekko ona zawibruje, ten silnik zaczął pracować. Ja sobie kamerę ustawię troszeczkę ku górze, włączę nagrywanie, żeby nie było, poczekajcie. I teraz tak, zrobię sobie w ten sposób, o, żeby było troszeczkę wyżej. I jak spowodować, co musimy zrobić, żeby ta kamera, żeby to urządzenie nas śledziło? Bardzo prosto. Uruchamiamy, uaktywniamy funkcję śledzenia, podążania za nami gestami. Po prostu robimy, słuchajcie, taki gest. To jest gest, który uruchamia funkcję śledzenia. Dioda LED zmienia kolor na zielony, a w ten sposób, jeżeli zrobimy taką rączkę, dioda LED zmienia kolor na czerwony i wiemy, że w tym momencie ta kamera po prostu za nami nie podąża. No to robimy teraz taki geścik. Proszę uprzejmie. No, widzisz mnie? O, jest, zauważyła. Widzicie, zaczęła się ruszać, już mnie widzi, no to ja sobie teraz to troszeczkę wyżej zrobię. No i zobaczymy, czy będzie za mną podążała. I jestem teraz wysoko, lecimy sobie w tę stronę. No chodź za mną, chodź. Tam, bo tam jest światło. Proszę uprzejmie. Jeżeli będziemy dość szybko chodzić, no to prawdopodobnie... Dobra, uciekniemy teraz. Pyk! Zobaczcie. Pyk! Bardzo, bardzo szybko za nami rzeczywiście podąża. I to absolutnie nie jest ściema. Czy ja włączyłem nagrywanie? Włączyłem, to dobrze. <laughs> Więc to nie jest naprawdę ściema. Żałuję tylko, że to ramię, tak bym to powiedział, że to ramię niestety też nie jest ruchome i nie steruje tym telefonem do góry, na dół, bo to by było znaczne ułatwienie. Ale tak, szapoba, działa. Jest dobrze wykonane, nie jest drogie. Jeżeli potrzebujecie, częstujcie się, ale oczywiście muszę nagrywanie wyłączyć, ale na Temu, <laughs> no nie u mnie. Kłódka, którą otwieramy odciskiem palca. Kłódka, która kosztuje około 38-40 zł. Jest metalowa, ale jest lekka, jest mała. Do walizki, do szafki jakiejś, ja tego używam jej do zamykania w zasadzie szafki na siłowni i jestem z niej mega zadowolony. Znaczy byłem, ale powiem Wam, dlaczego z niej byłem mega zadowolony, bo to, słuchajcie, pozwala mi, ta kłódka pozwala mi nie chować kluczyka do standardowej kłódki, prawda, do spodenek, kiedy ćwiczę. Jak jesteśmy na ławeczce, mogą wypaść, jak jakieś fikołki robimy, też ten taki kluczyk może wypaść, potem go szukamy, jak go nie znajdujemy, to jest problem. Tutaj nie mamy potrzeby noszenia ze sobą żadnego klucza.
Kluczami są nasze palce, wszystkie 10, bo możecie 10 odcisków palców przypisać do tego zamka. Tutaj mamy skaner linii papilarnych. U góry jest mała dioda, która jeżeli świeci się na zielono, informuje nas o tym, że odblokowaliśmy kłódkę. Jeżeli zaświeci się na czerwono, tak jak w tej chwili, zobaczcie, widzicie, nie odblokowuje się, to znaczy, że coś jest nie tak. W środku jest akumulator USB typu C. Jest wodoodporna, też odporna na zachlapania. Długi czas pracy, słuchajcie, 2 godziny ładowania i to szybkiego ładowania, bo się szybko ładuje. 2 godziny ładowania według producenta oczywiście pozwalają na 3000 użyć, czy 3000 otwarć. W trybie czuwania podobno może wytrzymać nawet 2 lata. No dobrze, a co w przypadku, gdyby nam się nie udało otworzyć tej kłódki, gdyby ten skaner przestał rozpoznawać nasze palce, prawda? Albo no, może się tak zdarzyć. Dlaczego? Bo mi się to zdarzyło. <laughs> Właśnie, zobaczcie. Przyciskam, dotykam, ale zaraz przejdę Wam, jak ją odblokować w trybie awaryjnym. W trybie awaryjnym ustawiamy kod tak, Morsa, tak to można nazwać. Czyli wchodzimy w tryb, instrukcja obsługi jest w zestawie, natomiast ona jest taka no nieczytelna, mało zrozumiała, ale chodzi o to, żebyśmy wymyślili sobie jakiś kod Morsa, na przykład tata, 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 czyli raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa. I wtedy ta kłódka automatycznie się resetuje, powraca do ustawień fabrycznych i możemy od nowa przypisać sobie, słuchajcie, odciski palców. Możecie także dodać domowników, czyli zrobić te, pogrupować w ustawieniach tej kłódki. To też jest skomplikowane, bo wszystkie czynności, słuchajcie, robimy na tym skanerze linii papilarnych i to nie jest proste, no naprawdę nie jest proste, ale możecie przypisać do tej kłódki odciski palców waszych domowników, jeżeli jest taka potrzeba. Do czego taka kłódeczka? To powiedziałem Wam, na siłownię, no nie wiem, no może bym nie zamykał na tą kłódką piwnicy, prawda? Ale bagaż, walizka, coś w tym stylu, plecak, no można nią naprawdę zamknąć. Natomiast jeżeli chodzi o otwieranie, wierzcie mi, jeszcze wczoraj działała bardzo dobrze, bez żadnego problemu odblokowywała się na odcisk mojego palca, a dzisiaj, słuchajcie, oczywiście jak nagrywam materiał, to się zrobił problem, bo przestała mi dobrze sczytywać linie papilarne z mojego palca i muszę naprawdę kilkakrotnie dotknąć tej, o, widzicie, teraz się odblokowała. Nie zawsze mi się za pierwszym razem odblokowuje. Nie wiem dlaczego, czy się tu jakiś kurz dostał, czy coś takiego w ten skaner. Nie mam pojęcia. Znowu, teraz za trzecim razem się otworzyła. A więc powiem Wam tak, czy Wam polecam. Jeszcze do wczoraj bym Wam ją polecił bez żadnego problemu, bo rzeczywiście działała za każdym razem, za każdym dotknięciem w ułamku sekundy wręcz się otwierała. Dzisiaj jest z tym jakiś problem.
Z czego to wynika? Nie wiem. Trzeba być ostrożnym z tą kłódką, jeżeli planujecie ją kupić, a ja uważam, że warto spróbować, bo działała i znaczy działa nadal, tylko z opóźnieniem. To pamiętajcie tylko, żeby ją dobrze, żeby wszystko w niej dobrze poustawić, żebyście mieli ten kod Morsa do zresetowania tej kłódki, żebyście nie musieli biegać gdzieś po jakieś nożyce, przecinać ten pałąk, żeby coś wyciągnąć z jakiejś szafki, walizki, torby, plecaka, bo no to nie jest fajne. No i to była kłódka. Słuchajcie, a na koniec banalne rozwiązanie, ale może się przydać tym z Was, którzy lubią i nagrywają często różne materiały wideo w samochodzie, a jak wiadomo, w tym samochodzie trzeba gdzieś te kamery przymocować. Najczęściej, przynajmniej ja tak robię, mocuję kamery specjalne. No, kamery specjalne to są takie kamery jak Insta360, jak GoPro, jak DJI Pocket, właśnie którym nagrywam ten materiał. To są kamery specjalne, które mocujemy do różnych elementów, no często w samochodzie do karoserii, do przedniej szyby na przyssawkę. Korzystam z takiej przyssawki, natomiast ona zawsze zostawia ślad na przedniej szybie i mnie to wkurza, że muszę potem ją czyścić. A tutaj mam mocowanie, które zakładam, montuję na osłonie przeciwsłonecznej, czy do pasażera, czy przede mną. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakiej kamery użyjecie. Chodzi o to też, żebyście wszyscy widzieli to, co dzieje się przed samochodem. Mocowanie do kamer specjalnych, o którym Wam mówię, jest dostępne na Temu. Jest bardzo proste, jeżeli chodzi o użytkowanie, dobrze zrobione. Ma gwint, ma możliwość przymocowania, przykręcenia do niego kamery z gwintem 1/4 cala. Jest też oczywiście przygotowany do mocowania kamer GoPro, a więc praktycznie przykręcicie do tego mocowania, do tego uchwytu, do kamer każdą kamerę specjalną, którą będziecie potrzebowali. A jeżeli macie jakąś klatkę do waszego smartfona, no to też jesteście w stanie przyczepić taki smartfon. Natomiast to, co jest ciekawe, no to to, że mocuje się to na osłonie przeciwsłonecznej w samochodzie albo od wewnętrznej strony, czyli od, powiedzmy od wewnętrznej, od strony szyby, albo od strony wnętrza samochodu. Wszystko zależy od Was. Jest także możliwość regulacji tego uchwytu, czyli możecie go okręcać, przekręcać pod kątem i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, to mój wideorejestrator mnie ostrzega, bo przede mną jedzie na skuterze ktoś i ono będzie mi ta kamera cały czas mówiła, że uważaj na przejeżdżających. Sorry. W każdym razie wracając do tego uchwytu. Dobrze zrobione, bardzo prosta konstrukcja, ale przemyślana, przygotowana na wszystkie kamery i fajne jest dla mnie to, że naprawdę dla mnie to jest praktyczne, szybkie rozwiązanie, kiedy muszę coś nagrać w samochodzie, a robię to często, no chociażby testuję wideorejestratory. Mogę także regulować, przesuwając po prostu na osłonie przeciwsłonecznej to mocowanie albo bliżej siebie, albo dalej siebie. Jeżeli Wam się podoba, oczywiście jest dostępne na Temu po wpisaniu specjalnego kodu, który jest w opisie, o którym Wam także wspominałem na początku tego filmu. Kupicie ten uchwyt naprawdę za niewielkie pieniądze. Moim zdaniem warto, jeżeli tylko coś takiego potrzebujecie, no to proszę bardzo, kupujcie. I jak Wam się podobały te cztery gadżety z Temu, które Wam przed chwilą pokazałem? Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o mnie, najbardziej przyda mi się to mocowanie do kamer sportowych. Zdarza mi się, dość często nawet zdarza mi się nagrywać coś w samochodzie, nie wiem, wideorejestratory, jakieś testy i tak dalej. To mi naprawdę ułatwia pracę, bo bez żadnego kombinowania, przyczepiania, przyklejania, przystawek jakiś mogę po prostu zamontować tutaj kamerę sportową i nagrać to, co potrzebuję. Nie jestem vlogerem, jeżeli chodzi o tego gimbala, o to mocowanie do śledzenia naszej twarzy, ale muszę przyznać, że zaskoczyło mnie to, że to naprawdę bardzo dobrze działa. Szybko, sprawnie, bardzo dobrze śledzi twarz, a więc jeżeli ktoś potrzebuje czegoś takiego, to why not? To nie są jakieś wielkie pieniądze. Najczęściej korzystam z tej kłódki, przyznam szczerze, <laughs> aż do dzisiaj, bo dzisiaj rzeczywiście płata mi jakieś małe figle i nie chce się otwierać, ale na pewno ją zresetuję do ustawień fabrycznych i po prostu przypiszę jeszcze raz, zeskanuję jeszcze raz moje palce, żeby mieć po prostu pewność, ale to jest naprawdę wygodne rozwiązanie, bardzo sobie tę kłódeczkę chwalę i Wam szczerze polecam, pomimo tego, że no, dzisiaj jakoś wariuję. Drukareczka mojej córki. To i owszem, ja nie robię przetworów, nie jestem elektrykiem, żeby gdzieś, nie wiem, jakieś przewody prądowe pooznaczać, plus, minus, czy, no nie wiem. Ale wiem, że może się komuś coś takiego przydać, zwłaszcza że jest to małe urządzenie, zgrabne, jeżeli potrzebujecie mieć wydrukowane jakieś naklejki, bo macie taką potrzebę, naprawdę za niewielkie pieniądze można to kupić oczywiście na Temu. Przypominam Wam także o kodzie rabatowym, które specjalnie dla Was, nie dla mnie, przygotowało Temu. Wystarczy ten kod wpisać w wyszukiwarkę na stronie głównej Temu, zatwierdzić albo kliknąć w szukaj i wtedy pojawią się dla Was troszeczkę inne ceny. Zaznaczam tylko, że no, ten kod działa dla nowych, jest skierowany dla nowych użytkowników kupujących na platformie Temu. Myślę, że jeszcze wrócę z Temu do Was, bo wiem, że wzbudza spore zainteresowanie, patrząc na oglądalność poprzedniego odcinka na moim kanale, więc myślę, że jeszcze wrócę przynajmniej z trzema gadżetami, które być może Wam się spodobają. A na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się. Cześć!